Kolejny dzień na budowie. Przechodzimy do zaswojenia naszych łączeń typu ściana sufit. I zobaczcie, co teraz tutaj następuje. To nie jest akryl, to jest masa do zbrojeń. Akurat u nas to jest Vario, ale rozrobiliśmy ją sobie trochę gęstszą i majster naładował ją w pusty kartusz. Więc teraz po prostu, żeby ułatwić sobie zadanie, wciskamy ją jak silikon albo jak jakiś zwykły akryl. Zobaczcie, że ona jest trochę gęstsza niż gdybyśmy to robili wałkiem, ale idzie to znacznie szybciej niż upychanie szpachelką mozolnie, bo po wciśnięciu wystarczy to tylko ściągnąć na równo i po robocie. Poczekamy sobie akurat chwilę, aż to tam trochę ściągnie i następnie rozrobimy sobie rzadsze Vario. Czekaj. I będziemy mogli wklejać papier. W takiej konsystencji mniej więcej żeśmy sobie urobili. Widzicie, że nie spada za szybko, jest naprawdę gęste, na pewno za gęste, żeby wałkiem to nakładać, ale do kartusza widzicie, że jak najbardziej zdaje to egzamin. Więc sposób, który będziemy na pewno stosować w przyszłości, bo jest po prostu łatwiej. A teraz dla tych, którzy by chcieli wiedzieć, jak taki kartusz napełnić w takim Vario, bierzemy sobie jakiś właśnie pusty pojemnik po jakimś akrylu najlepiej. Musimy ten tłok, który nam doszedł do samego końca, wycisnąć. Najlepiej jakimś prętem. Po prostu wciskamy, widzicie, że wyskoczył. Przed takim napełnieniem należy go umyć. No tutaj był akryl, to go żeśmy wymyli z tego akrylu. No i teraz co? Nakładamy jak cukiernicy masę do samego końca. I później tylko tym tłokiem dociskamy i można pracować. I tak to się robi, moi drodzy. No dobrze, pan majster to sobie teraz pospoinuje do końca. No i lecimy dalej.
Now I know you must be mine. I walk, I walk, I walk. I see you, I see you. I walk, I walk, I walk. I found you. I found, I found. I love your skin, I love your voice, you must be mine, you don't have a choice. I want your breath, I want your death, I want your lips, I want your dress. Inflame me, let me believe that you'll be mine, it will be fine, I'm your lioness. I want your sex, I have to show you my breasts, I have no regrets. I'm going now where I hear your pretty voice. It chills on me, and I'm starting to believe you must be mine. Now I know you must be mine. Ooh, ooh, oh, ooh, oh. You must be mine. I love your skin, I love your voice, you must be mine, you don't have a choice. I want your breath, I want your death, I want your lips, I want your drips. Inflame me, let me believe that you'll be mine, it will be fine, I'm your lioness. I want your sex, I have to show you my breasts, I have no regrets. I'm going now where I hear your pretty voice. It chills on me, and I'm starting to believe you must be mine.
Witam serdecznie, zapraszam do majstra nowej kuchni. Jak widzicie, majster już się wprowadza. Uznał, że nie ma sensu dalej czekać na hydraulików, że ich nie ma, nie było i nie potrzeba. I tak jak jest, tak zostaje, więc już lodówka jest na swoim miejscu, mikrofalówka też. Piekarnika nie będziemy podłączać, no bo po co? Gaz w sumie też nie będziemy tutaj instalować, to w sumie rachunki będą mniejsze i można żyć. Tutaj można myć naczynia, jakoś lejkiem można tutaj wylewać wodę, więc tak zostaje. Także już kuchnię mamy zrobioną na gotowo, łazienkę podejrzewam, że też. Natomiast żeby mu się lepiej żyło, przejdziemy i zaczniemy robić mały pokoik. Bo nie mamy nic innego lepszego do roboty. Pamiętacie, że tutaj zrobiliśmy gładź i zostało to tylko zagruntowane gruntem. Tak więc trzeba by to jeszcze teraz przejrzeć, zobaczyć, gdzie trzeba zrobić poprawki, no bo wiadomo, że przez ten czas, kiedy tutaj coś się wnosiło, wynosiło, ściany mogły się gdzieniegdzie porysować i chyba po prostu zaczniemy malować to, robić ten pokój na gotowo. Później tylko tutaj w futrynę pójdzie folia, plomba na pokój, doszczelniony, żeby czasem, kurczę, tutaj nic nie zrobić. I tyle, już po prostu pierwszy pokój będzie zrobiony, tak więc słuchajcie, przechodzimy do działania.
Już się ciemno na dworze zrobiło, aczkolwiek my działamy dalej. Widzicie, tak to jest, jak się trzeba szukać pracy na siłę. Tak to byśmy się skupili na jednym, byśmy zrobili ten kibel do końca i byłoby z bani, ale nie możemy, to musimy tak po łebkach skakać sobie od miejsca do miejsca. Robimy ten pokój. Już tutaj majster zrobił zapraweczki, poszlifował, więc możemy zarzucić to w podkładzie. Więcej tu było roboty, żeby poobklejać te okna. Jakoś tam poobklejane. Mogłoby być lepiej, no ale już majster powiedział, że jemu się podoba. No, więc sobie psikniemy to dzisiaj w podkład, żeby to zbiałkować. W jutrzejszym dniu prawdopodobnie polecimy już sobie wszystko na gotowo sufit. Sufit i te dwie ściany zrobimy na biało, więc mamy Tikkurila Antyreflex, to pojedziemy sobie sufit, tą ścianę i tą ścianę akurat nie ma za dużo. One już finalnie będą białe, natomiast ta ściana, już wam mówię jaki kolor, natomiast ta ściana zostanie pomalowana w takim kolorze, to jest farba od Bondexu, musztarda przed obiadem. Ja tam wolę po obiedzie, ale jak jest przed obiadem, to będzie Przed obiadem. Farba na próbniku wyglądała bardzo fajnie, bardzo żywo. Tutaj akurat na tej puszce ten kolor poglądowy no nie jest do końca stuprocentowo zgodny, aczkolwiek powiem Wam szczerze, że farby, które się kupuje w sklepie, najlepiej brać właśnie próbniki i w domu już sobie na jakimś takim, najlepiej karton gipsie pomalować na dwa razy. I to jest ważne, żeby na dwa razy i poczekać, aż dobrze wyschnie. Następnie w pomieszczeniu, gdzie chcemy tą farbę położyć, przyłożyć sobie taki próbnik swój własny i zobaczyć, jak w danym oświetleniu ta farba będzie wyglądać, bo zupełnie inaczej może wyglądać kolor, jeśli jest na niego rzutowane światło sztuczne, na przykład z żarówki. I teraz czy barwa zimna, czy barwa ciepła, i zupełnie inaczej będzie wyglądał kolor, który jest na przykład w otoczeniu światła dziennego. Także słuchajcie, najlepiej właśnie zrobić tak, jak mówię. Próbniki są od tam 3 do 5 zł, więc lepiej czasami wydać te dwie dychy i wziąć sobie tych próbników do domu i porobić, niż kupić w ciemno, a potem się okaże, o, Józik, coś myśmy zrobili. No i co? I tak zostaje, nie? No bo farbę żeśmy kupili drogą, pomalowaliśmy, już nam się nie chce tego drugi raz zmieniać i tak jest. Dobrze. Tak więc mamy farbę Bondexa, będziemy sobie malować tą ścianę. W ogóle Bondex ma bardzo fajne kolory. Szefowi się podobał sen elfa, ale majster powiedział, że to jest niebieski i on niebieskiego nie lubi. Natomiast jeszcze tam parę próbników na pewno kupimy. To, co tam wybraliśmy, na pewno Wam pokażemy. A na tą chwilę mamy naszą farbę. Farba została wymieszana. Też specjalistyczne urządzenie do mieszania farby. Tu jest taki odpowietrznik, sprawia, że farba nie napowietrza nam się zbytnio, bo każde pęcherzyki, które się tam zgromadzą, tą rurką uchodzą do góry. No, także farbę mieszamy, ona już została przecedzona wcześniej przez skarpetę. Wlejemy ją do naszego agregatu i pryskamy.
Jak to się mówi? I już, proszę Państwa, więcej tu było obklejania i roboty niż jak majster psiknął. Jest to zaciągnięte na raz. Teraz to sobie musi wyschnąć. Już widać wprawę w jego ręku, bo nawet żadnego zacieku nie zrobił. Wiadomo, że tu, gdzie było dorzucane poprawki gładzią, która była szara, no to widać, tak? Ale musimy poczekać, aż to zastygnie, wybieli się, zjednolici, a jutro psikniemy to już w ostateczny kolor i będzie pięknie. A teraz pozostaje nam żmudne mycie. A zobaczcie, ile zeszło nam farby. Farby żeśmy zalali tutaj, no prawie po korek, tak? Prawie było pełne. Zrobiliśmy sufit i trzy ściany, no jedna ściana z oknem. I farby zeszło tyle, ile widzicie. Więc agregatem trochę więcej farby wam zejdzie niż wałkiem. No ale też jest coś za coś, nie? Czas i elegancja. Dobra, czyszczę i działamy dalej.